Witam wszystkich w następnym odcinku. Tak jak mówiłem, dokończymy teraz rozmowę, później poznamy interfejs. Ja sam do końca nie wiem, co gdzie jest. A fajnie. No dobra, teraz tak. E, ujmę to w prosty sposób, musimy uciekać natychmiast. To... Um, Jakkolwiek pójdziemy, powiedz mi, kim jesteś. Czymkolwiek jesteś, potrafię uciec bez niczyjej pomocy, żegnaj. Na pewno nie, na pewno tego nie użyjemy. E, to tak. Kim jesteś?
Perhaps we could get the guard to fetch us some dinner and some wine to help wash the cut. Look, I don't have time. We time for pleasure.
Te, nie mamy czasu.
I am Spirit the Cat. Being sleeping serves your family for generations, ever since I met Richard the Lionhart. And then, time has not been kind to your family. You are pain, not issue. There is much that I do not know. Enough talking.
Hmm, to co by teraz wybrać? Czy jesteś w ogóle sens <clears throat> w pytaniu? Czy, czy może... Ups. Aha. E, czyli jednak jest trochę... E, mamy mało czasu. Dobra. Czyli uciekamy, później z nim się rozmawiamy. E, możesz tworzyć drzwi, czy tym...
No, I
Nie, nie mogę, czy się możesz spróbować otworzyć sam. Weźmiemy pomoc.
I doubt it. Stand fast for long. To unlock a door, select your Pokemon ability and then left-click on the door.
Czekaj.
What? The exit's over here.
Szybciej, szybciej, zabij go. Podnoś miecz, uciekajmy, uciekajmy, szybciej. Szybciej, uciekajmy stąd. Ho, pierwsza walka i... Co ty za gościu?
I was too late. The assassins are everywhere looking for you.
We must leave now to Barcelona.
Ale czemu musimy do Barcelony uciekać? Nie kumam. Okej, nie kumam. Asasyni nas szukają. Już się boję. Naprawdę boję się, co się stanie. Jej. Czarny ekran. Podziwialiśmy.
So, Sire Lionhart, you managed to escape those vicious assassins.
O.
Not bad. I've seen better than this. Certainly King Richard would think. You have a staggering amount to learn before you'll be ready to face these enemies again, let alone survive in this hostile world of war. Perhaps there is a solution from you. If you can learn from your experience, then you can focus yourself and choose the way you wish to progress. Since you have gained experience, you are able to place points into various skills of your choice. Select the flashing icon to bring up the character skill screen. Then press Continue below. You will find character skill screen.
Fajny samouczek.
Choose from fighting, thieving, diplomacy, divine magic, thought magic, and fighting.
Jeżeli to słyszeliście, to co za to? Mhm. Dobra, chyba dalej sobie poradzimy.
Transforming, can we pursue our journey together?
Um, dlaczego nazywasz mnie dzieckiem lwiego serca? Zapytamy się chyba.
During the time of destruction, much of the world was thrown into a malicious state of chaos.
Dobra.
Many died. It was glorious. In the midst of the carnage, I noticed great strength within King Richard, and I joined him. Ever since I have slept evil rituals in my mind, waiting for one of the bitter creatures to surprise, or at least
No. E, dobra, kontynuuj.
Yes, undoubtedly, you soon feel the heavy weight of your flaccid buttocks. You see, Richard, far and wide, which quickly learned how to have a terrible time. He left a trail of Boston children whose bloodline has steadily grown to diminished till it could produce nothing better than a. Now, do you have other questions for me?
Wow.
Can we resume?
Dobra, o co się pytaliśmy? E, też. A kto nas ściga jeszcze?
Sloth is one of my favorite vices. I've been sleeping a long time in the bloodline, so I'm about as rotten as you are dull. Perhaps we should see some places. Now, other questions for me?
Dobra.
Can we resume our journey together? Yes, I'm sure this conversation is becoming very tiresome.
A, jeszcze ten...
Ah, there you are.
Nie wiem kto to.
My apologies. I seem to have botched that transport affair. I landed halfway up the tree like a bucolic squirrel. Welcome to Barcelona, jewel of the world. La Città Grande, the greatest metropolis of the world. My apologies for not introducing myself earlier, but with the slavers and the assassins threatening you, there was no time for introductions. Certainly I could not recover all the possessions, though I did save these few items. Now then, my friend, will we see your later? And you, my friend, undoubtedly have questions, yes?
O Barcelonie chyba nam nic nie musi mówić. Później się go zapytamy. Kto mógł zasłonić mnie? Właśnie. To jest nie... Dobra.
Follow me America. We do Much of time. Evoke the ancient spirits within us. These beings have known each other through many ages of man. My spirit sensed the power awaken within you only days before your capture by the slavers.
Czemu zawdzięczamy... Czemu zawdzięczam uratowanie mnie? Chcę jeszcze coś spytać.
Are willing and the eternal sparkle that they are eager to enjoy. I say it because I think you may come to play a role in the coming troubles, though you may not think your work so great now. Arrivederci, il mio amico. If you need me, you'll be able to find me here or in my workshop in the port district. Before you go, I advise you to explore this city and meet the leaders of the different factions. In these uncertain times, it will benefit you to have strong allies against whatever enemy seeks you. Check your quest log by tapping the focus icon.
Dobra, zapisywanie gry. Chodźmy za nim.
Not much to accomplish today. Perhaps I should return to my workshop. Or perhaps I should paint our birds. This tree would make an excellent subject.
Dobra.
A counterweight saw that part.
E, czyli tak, poziom drugi.
The fascinating design. Oh, what a remarkable bird! Look at the huge.
Aha, okej. To my będziemy się... E, punkt umiejętności trzynaście. Dobra, zobaczmy. Nie wiem, o co w tym chodzi. Kurczę. A, dobra, już wiem, spoko. Dobra, już wiem, już kumam. <laughs> Sorry, ale... Cóż. E, I chcę... Rozwój. A, <laughs> e, e, boska przy, przychylność. Wow. Mamo, cicho. Sorry. Dobra. E, dalej. Dobra, to mam pomysł. Porażenie. Niech na razie w porażenie. Wszystko bierzemy, dobra? No. Dobra, teraz to.
Teraz tak. E, pojęty uczeń. Aha! Okej. Duch przewodnik, regeneracja, traper. Oddzielona... Od, odziedziczona odporność. Wow. Twardziel. Wow. Unikanie ognia. To niech będzie. Pozyskaj. Okej. Coś jeszcze? A, mamy jeszcze jedno. Dobra. Niech będzie. Okej. Zobaczmy. Dziennik zadań. E, Da Vin-, Da Vinci radzi ci zdobyć silnego sojusznika. Zwiedź więc Barcelonę i porozmawiaj z przywódcami frakcji o połączeniu się do jednej z nich. Aha, dobra. Nieudane. Okej. To ja... Sorry, że takie krótkie odcinki, ale ja już będę kończył. Barcelona jest tu. W następnym odcinku będziemy zwiedzać, tam wolę nie iść. No. To do zobaczenia w następnym odcinku. No, to do usłyszenia i cześć.